Cześć, witam Was w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj będzie recenzja książki, o której słyszałam już trochę w internetach i widziałam dużo pozytywnych opinii, ale jakoś nie zagłębiałam się dokładnie w tą historię. Okładka przykuwała swoją uwagę, ale jakoś tak, no, jakoś nie było mi z nią po drodze. A później podczas jednego z wyjazdów tak udało mi się porozmawiać z autorką, właśnie dowiedzieć się czegoś więcej. No i z tego powodu chcę Wam właśnie opowiedzieć o Dziewczynie w różowym od Joanny Krystyny Radosz. Więc jeżeli jesteście ciekawi i jeszcze o tej książce nie słyszeliście, no to serdecznie zapraszam do oglądania. Tutaj naszą główną bohaterką jest Laura Patrycja Klamkowska, ale nie lubi swojego pierwszego imienia, więc prosi, żeby się zwracać do niej Patrycja, a dla przyjaciół jest po prostu Klamką. Poznajemy ją w momencie, kiedy obserwuje jeden stary budynek w Toruniu, ponieważ no, chce zrobić tam urbex. Tylko że jest to teoretycznie teren prywatny, teren, który przynależy do kościoła, więc tam chodzą ochroniarze, no i ludzie też spacerują, no to żeby nie zostać złapaną, dziewczyna właśnie tutaj obserwuje to miejsce, kiedy jest najbezpieczniejszy moment, żeby tam wejść w ogóle, zbadać to miejsce, zobaczyć, może znaleźć coś nietypowego, coś ciekawego. No i podczas jednych z takich obserwacji, kiedy już zamierza wejść do środka, niespodziewanie zaczepia ją chłopak, który nagle sobie biega po okolicy, no bo ćwiczy, przedstawia się jako Tomek, jest całkiem miłym chłopakiem, dziewczyna tak pała do niego od razu sympatią, co jest dla niej o dziwo bardzo zaskakujące, bo raczej nie ma takich sytuacji w swoim życiu. No i poznają się, no ale dziewczyna, no wiadomo, musi jakoś tam uciekać, żeby nie zostać złapaną i podejrzaną, że chciała się tam do tego miejsca włamać. Nasza główna bohaterka ogólnie jest w ostatniej klasie liceum, ma teraz pisać maturę i uważa, że nie ma w życiu nic trudniejszego, nic gorszego niż rozszerzona matura z fizyki.
Oh, really?
Bo ona właśnie ten przedmiot chce zdawać. Tylko że no raczej ona w takie schematy standardów piękna się nie klaruje, ze względu na to, że ubiera się raczej jak właśnie typowa taka dziewczyna, dziewczyńskie ciuchy, lubi sukienki, uwielbia kolor różowy, jest blondynką, więc wiadomo, no tutaj wszystkie te aspekty, że ładna, ale głupia, takie stare powiedzonka, tutaj powiedzmy, że teoretycznie ją powinny obowiązywać. No ale dziewczyna mimo tego, że uwielbia się właśnie ubierać w taki typowo dziewczyński styl, uwielbia właśnie przedmioty ścisłe, to jeszcze jest ogromną fanką żużla, która no dyscyplina raczej nie ma dużo fanek, więcej fanów. No a dziewczyna jest zaznajomiona ze wszystkimi tymi zawodami, z zawodnikami, wie jakimi sprzętami jeżdżą, wie jak te sprzęty naprawiać, ponieważ jej brat właśnie zajmuje się mechanikiem, jest mechanikiem w sumie do tutaj tych maszyn, więc dziewczyna w tym siedzi od małego. No i przez to, że wyrywa się z tego schematu, no w szkole zaczynają się dziać dziwne rzeczy, no i dziewczyna przestaje mieć normalne, spokojne życie. Tym bardziej, że ona jest jeszcze mocno wygadana, nie daje sobie w kaszę dmuchać i potrafi się odszczekać.
Co nie sprawia, że zdobywa wiele przyjaciół, tylko wręcz przeciwnie. Zwłaszcza kiedy chodzi na zajęcia wyrównawcze, takie doszkalające do tej matury właśnie rozszerzonej z fizyki, gdzie chodzą tam osoby głównie z matfiza i uważają, że dziewczyna z klasy, która jest uważana za najgorszą, tylko będzie im psuła humor, psuła atmosferę, nic nie będzie umiała i tylko im przeszkodzi w nauczaniu i zdaniu dobrze tej matury. Chociaż dziewczyna też chce iść do Politechniki i też chce się uczyć, też chce być ambitną osobą i chce spełniać swoje marzenia. No ale uważana z góry jest za stracony przypadek i niezbyt ciepło przyjęta właśnie na tych zajęciach. W pewnym momencie dzieje się jeszcze wypadek, który mocno na dziewczynę wpłynie, sprawi, że zacznie przewartościowywać swoje tutaj morale, wartości, zacznie dbać o swoje zdrowie psychiczne, bo ono zostanie bardzo mocno nadszarpnięte. No tylko, czyj to był wypadek, jaki to będzie miało na nią wpływ i jak to się wszystko zakończy, no to musicie przekonać się sami, czytając tę książkę, co Wam gorąco polecam, bo jest naprawdę zdecydowanie warta Waszej uwagi. I pod tą słodką różową okładką kryje się naprawdę bardzo dużo ważnej i wartościowej treści. I tak jak wspominałam na początku, okładka przyciąga uwagę, ale jakoś tak, no nie interesowała mnie ta książka wcześniej, jakoś nie zwróciłam na nią głębszej takiej uwagi, mijała mi, no bo ten różowy, no jednak przyciąga wzrok. Więc dlatego dzisiaj nawet make-up różowy, bluzka różowa, więc żeby się dopasować w klimat, poświęcenie, <laughs> powiedzmy, chociaż ostatnio mam fazę na różowe, więc z klamką dobrze się utożsamiam. Ale to jest naprawdę o tyle ciekawa powieść, że porusza bardzo dużo takich wątków, z którymi młodzi dorośli, właśnie osoby w liceum, technikum muszą się mierzyć na co dzień, zwłaszcza że są w ostatniej klasie, właśnie mają pisać te matury, muszą zdecydować o swojej przyszłości, wybrać studia, kierunek tych studiów, już tak stawiać te pierwsze kroki ku swojej przyszłości, dorosłości i wybranego zawodu, co nie jest prostym tematem, zwłaszcza tutaj klamka też jest przedstawiona w tym względem, że teoretycznie jest nastawiona na jeden kierunek, na jedną swoją ścieżkę kariery, ale z czasem tak rozmyślając, czy dzięki przyjaciołom i znajomym, zastanawia się, czy inny kierunek też nie będzie dla niej dobry, więc tu jest bardzo dobrze to przedstawione, sama będąc w sytuacji i na miejscu klamki. Jak ja kończyłam szkołę, też miałam dużo dylematów, też dużo się zastanawiałam, nie wiedziałam, co ze sobą zrobić, więc znam jej ból, wiem, przez co cierpiała, wiem, jakie to było ciężkie, zwłaszcza że z klamką mam dużo wspólnego ze względu na to, że ja właśnie ubierałam się bardziej pod dresowy dress code. W dresach uwielbiałam chodzić, jakieś luźne koszulki, bluzy i tak dalej. Uwielbiałam grać w siatkówkę i piłkę nożną, gdzie chłopacy się dziwili, że wiedzieli, że ja wiedziałam w sumie, <laughs> że wiedziałam, co to jest spalony i jak to wygląda. Plus do tego zdawałam rozszerzoną historię i język polski, więc tutaj humanista, tutaj sportowiec, tutaj dresiara. Też wyłamywałam się ze schematów, także znam jej ból.
Ale oprócz tego właśnie poruszana jest tutaj kwestia samotności, samotnego rodzicielstwa, nieporozumienia między rodzicem a dzieckiem, brak zaangażowania, tutaj właśnie pozostawienie takiemu samemu sobie, problemy psychiczne, znęcanie się nad innymi postaciami. Naprawdę świetnie przedstawione problemy. Tą książkę pochłonęłam w sumie za jednym zamachem. Ja chyba w ciągu jednego dnia przeczytałam praktycznie 2/3 i później taką końcówkę zostawiłam sobie ostatnio, bo pod koniec naprawdę dużo się dzieje i to łamało serducho, zwłaszcza właśnie kwestia fanowskiego żużla, jeżeli chodzi o Patrycję, bo tam też w tym aspekcie dużo się dzieje, Klamka też się mocno angażuje w pewne sprawy i no też tutaj fajnie jest przedstawiony fandom, mimo że no, to nie jest raczej sport, który w Polsce jest aż tak mocno popularny i jakoś mocno promowany, to fajnie, że taka kwestia została poruszona. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, czy co zostało dobrze opisane, nie wypowiem się ani słowem. Oprócz tego, że mimo, że ja na tym się nie znam, nie mam o tym zielonego pojęcia, to przyjemnie mi się to czytało. Nie miałam jakichś większych problemów, żeby zrozumieć, o czym autorka chciała tutaj nam opisać, chciała nam przedstawić. Więc pod tym względem nie narzekam, ale jeżeli chodzi o kwestie techniczne, czy dobrze tam powiedziane, że sprzęgło jest w innym miejscu, czy tam hamulec jest w innym miejscu, czy takie wykrętki mogą być realnie do zrobienia, nie wypowiem się, nie mam zielonego pojęcia, jestem zielona w temacie i nawet nie próbuję udawać mądrą, kiedy nie jestem kompletnie. O siatkówce mogłabym dyskutować bardzo dużo, o piłce nożnej też, ale o żużlu nie. Chociaż z drugiej strony bardzo się cieszę, że inna w ogóle dyscyplina sportowa została przedstawiona w książce, a nie takie typowe, które znamy z miliona książek, czyli jakiś hokej, lacrosse, baseball, futbol, piłka nożna. No, przynajmniej tyle dobrego, że coś innego tutaj zostało przedstawione, więc jak najbardziej pod tym względem nie będę też narzekać i bardziej się cieszyć z tego powodu. Jeżeli chodzi o postacie, zostały ciekawie wykreowane, łatwo można było się z nimi utożsamić, ponieważ mamy tutaj różny przekrój różnych postaci. Tak jak mówiłam właśnie, Klamka, dziewczyna, która wyłamuje się ze wszelkich schematów, która ma niewyparzony język, która potrafi się odgryźć, nie stawia tutaj na piedestale siebie, tylko raczej innych, a zwłaszcza swoich najbliższych. Nie pozwoli się szykanować, potrafi się odgryźć, nie poddaje się, kiedy pojawiają się pierwsze przeszkody. To, ile ona znosiła, to ja jestem dosłownie w szoku. Jednak też potrafi odpuścić, kiedy jej zdrowie psychiczne było zagrożone i za to ogromny szacunek dla autorki, że nie poświęcała bohatera tylko po to, żeby fabuła poszła do przodu, tylko rzeczywiście potrafiła powiedzieć stop w pewnym momencie i zostawiamy bohatera przy zdrowych zmysłach, bo naprawdę to mogło się źle skończyć. Jeżeli chodzi o Tomka, który jest właśnie naszą taką drugą postacią, jest idealny i jak sam opis mówi, że aż zbyt idealny. I coś w tym jest, bo za Tomka nie ma Znaczy w postaci Tomka nie ma aspektu, za który moglibyśmy go znielubić. Jest dosłownie opisany perfekcyjnie. To jest chłopak, który jest genialny, który jest przystojny, który jest czuły, który jest uroczy, pomocny. Dosłownie wszystkie pozytywne aspekty, jakie potraficie wymienić, wymyśleć, to Tomek będzie je miał. Chociaż może nie jest szalony i rozrywkowy, jest raczej z tych spokojnych chłopaków. No ale mówię, to jest taki idealny nerd, że tak powiem. Bo wiem, że jedna osoba ostatnio mnie pytała, czy właśnie mogę polecić książkę, która będzie miała nerda. Proszę bardzo, tutaj przedstawiam ten aspekt. <laughs> No i mamy też przyjaciół tutaj właśnie naszej klamki, którzy też są całkiem nieźle wykreowani, ale oni nie wysuwają się raczej na ten główny plan, a nawet nie na drugi plan, bo oni pojawiają się wręcz schematycznie. No i tak tylko do aspektów, żeby coś pomóc bohaterce w podjęciu jakiejś decyzji albo ją jakoś tam delikatnie wesprzeć. Więc w tej kwestii nie chcę się wypowiadać. No i mamy jeszcze brata naszej głównej bohaterki. On jest całkiem niezły, też pojawia się raczej sporadycznie w tej powieści, ale jest naprawdę takim bratem do rany przyłóż, taki kochany, pośmiejący się, wspierający i tak, no, taką braterską miłością otaczający swoją siostrę, mimo że nie może być z nią na co dzień, więc pod tym względem jest genialny. No i podsumowując, naprawdę jestem szczęśliwa, że z tą książką się zapoznałam. Żałuję, że nie wcześniej, ale jak to się mówi, lepiej późno niż wcale. Jestem bardzo zadowolona, będę ją bardzo miło wspominać. Naprawdę pokazała dużo fajnych aspektów, których można się uczyć. Pokazuje takie wartości, które powinny zostać przedstawione i młodzi powinni się tym inspirować, żeby już nie mówić, że tak zachowywać, bo Klamka czasami podejmowała głupie decyzje. No ale nieważne. Zakończenie zaskakiwało, bo jest zalążek, że pojawi się druga część, więc będę wyczekiwać. Mam nadzieję, że pani Joanna jest już w trakcie kończenia tej książki, bo ona chyba została w 2023 wydana? Czy 2022? 2023. Więc możliwe, że książka już jest na końcówce albo jest już w redakcji, więc będę zdecydowanie wyczekiwać, bo chciałabym poznać, co tam u Klamki ciekawego się będzie działo i jak potoczy się jej kariera, bo tutaj dużo aspektów mogło zostać różnie poruszonych, więc jestem ciekawa rozwinięcia. Dajcie znać, czy książkę czytaliście, czy może macie w planach i jeżeli czytaliście, to która postać jest waszą ulubioną i czy macie podobne zainteresowania jak nasza Patrycja, bo szczerze mówiąc w innych są aspektach, ale jeżeli chodzi o tematykę, mamy podobnie, także ja się bardzo z nią utożsamiam i jestem ciekawa właśnie waszych tutaj doświadczeń. I co, dzięki, że dotrwaliście do końca tego filmiku i do zobaczenia w kolejnym. Na razie.